Trudnych przypadków to mamy bardzo dużo, co chwileczkę. E, jakichś bardzo ciężkich urazów u kotów. Nie wiem, przykładowo mieliśmy kota, to była dla nas taka pewnego rodzaju nowość, bo działamy piętnaście lat, natomiast pierwszy raz mieliśmy na przykład kota z pożaru.
Dzisiaj chcemy Wam zaprezentować wywiad z panią Lidią Jarosz, założycielką Fundacji Kot, która chorymi kociakami opiekuje się już od ponad piętnastu lat. Zapraszamy! Ile bezdomnych kotów przebywa teraz na terenie Torunia?
Ja mam wrażenie, że to jest po prostu liczba niewyczerpana. Jest, my się nie wyrabiamy z robotą, więc jest, jest tego bardzo dużo. E, ciągle przybywa, dlatego że przybywa po prostu zwierząt, które są wyrzucane. Głównie kotów, bo pies, wiadomo, jeżeli jest wyrzucony, no to trafia do schroniska. Z kotami jest troszeczkę inaczej, bo one y, po prostu bardzo często wtórnie zdziczeją. Y, i, i dlatego jest ich bardzo dużo, no i szybko się mnożą, także jest tego po prostu mnóstwo, ale jest, to są rzeczy nie, niepoliczone po prostu.
Ile kotów trafia do Państwa rocznie w celu odrobaczenia, kastracji czy szczepienia?
Głównie jest to kastracja, bo to jest jakby podstawowy trzon naszego działania i nasz podstawowy cel. W tym najlepiej się zawsze oprzeć na minionym roku, więc w minionym roku to było sześćset sześćdziesiąt sześć kotów. Z tego oczywiście spora część wymagała jakiegoś dodatkowego leczenia, czyli na przykład odrobaczania czy podleczenia, ponieważ taki kot jak do nas trafia i z dziku złapany w klatkę pułapkę na sterylizację, to jest jego jedyna szansa, żeby jeszcze coś przy nim zrobić, więc jeżeli ma zepsute zęby, świerzba w uszach i tak dalej, to wtedy to robimy, nie?
Jaki jest długotrwały efekt kastracji kotów?
Nawet jeżeli tylko połowa z tych sześciuset sześćdziesięciu sześciu kotów zrobionych w zeszłym roku to byłyby samice, a samica rodzi dwa trzy mioty rocznie po średnio cztery sztuki, no to już możemy sobie jakąś tam taką najprostszą średnią z tego wyliczyć.
Czy koty powinny być wypuszczane na dwór?
Znaczy w, w naturze każdego zwierzaka jest y, jakaś tam wolność, natomiast y, z kotami to jest bardzo prosta sprawa. Najlepiej by było, żeby one nie były wypuszczane. W niektórych krajach jest to wręcz zabronione, dlatego że y, kot poluje oczywiście na myszy, jest to bardzo pozytywny też efekt, ale poluje też na inne zwierzęta. Jest sporo nawet badań takich naukowych, które po prostu ludzie liczą, co, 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 co ten kot zjada i bardzo dużo gatunków są to na przykład ptaki, różne rzadkie czy chronione, więc pomijając to, wychodzenie dla kota jest niebezpieczne. Taki kot zwykle żyje bardzo krótko, jeszcze w zależności oczywiście w jakim miejscu. Na przykład od nas nie ma możliwości adoptować kota, jeżeli ma się go w planach wypuszczać w mieście. To w ogóle nie wchodzi w grę. Jeżeli ktoś mieszka na jakimś odludziu, a zdarza się, że do nas trafiają koty, które już w swoim życiu były przyzwyczajone do wychodzenia, To wtedy trzeba im szukać domu wychodzącego, bo do innego nie są się w stanie przystosować. Natomiast gdybyśmy sobie mieli tak po prostu zacząć od samego początku, że bierzemy malutkiego kotka i my mamy decydować o jego życiu, to ten kot nie powinien wychodzić, jeżeli chcemy, żeby on po prostu długo żył.
Jak możemy pomóc bezdomnym kotom w naszej okolicy?
Temat bardzo szeroki. Jeżeli chcemy sami być karmicielami, to musimy pamiętać o paru rzeczach, że jeżeli gdzieś jest jakiś kot, że jeżeli chcemy karmić kota czy koty, to przede wszystkim musimy to robić mega czysto, po to, żeby nie dostarczać argumentów ludziom, którzy są po prostu przeciwnikami tych kotów, bo oni się zawsze przyczepią do tego, nie może być po prostu brudno. Takie prozaiczne rzeczy, jak wystawianie wody po prostu gdzieś na osiedlach czy na wsi, gdziekolwiek, wszędzie latem na przykład jest potrzebna woda zwierzakom. Także jeżeli widzimy, że gdzieś się koty błąkają, to przede wszystkim karmienie, sterylka i jakieś ciepłe schowanko typu możemy otworzyć piwnicę, otworzymy piwnicę, oczywiście to musi być nasza piwnica, a nie ogólnodostępna w bloku, gdzie komuś się to może nie podobać. E, a możemy też postawić budki, jest bardzo dużo takich osób, które w ten sposób pomagają kotom.
W jaki sposób sytuację z bezdomnym kotem można zgłosić do Fundacji Kot?
Do nas po prostu trzeba zadzwonić, co nie oznacza, że się zawsze ktoś dodzwoni, <laughs> dlatego że czasami jest to po prostu niemożliwe. Natomiast no wiadomo, staramy się robić jak najwięcej, ale mamy ograniczone możliwości. Tak jak piszemy też na stronie, nie zawsze jesteśmy w stanie pomóc. Jeżeli chodzi o kastrację, to staramy się na rzęsach stanąć, ale żeby po prostu zrobić możliwie wszystko, żeby na ten cel zdobywać pieniądze. Natomiast nie zawsze jesteśmy w stanie pomóc z każdym zgłoszeniem. Najzwyczajniej w świecie trzeba zadzwonić, napisać, zapytać i dopiero wtedy się okaże, czy jesteśmy w konkretnej sytuacji w stanie pomóc.
Spotykamy bezdomnego kota na ulicy. Co robić?
Wtedy, wtedy musimy bardzo, że tak powiem, wnikliwie się sytuacji szybko i wnikliwie przyjrzeć. Trzeba się w jakiś sposób zorientować, czy ten kot przede wszystkim, czy on wygląda dobrze, czy on nie jest czyjś wychodzący. Wiadomo, że jeżeli kot leży potrącony, on wymaga potrzeby w tej chwili. Jeżeli jest na pierwszy rzut oka chory, no to wiadomo, że nie żyje sobie gdzieś tutaj w komforcie, w okolicy, w której go spotykamy, tylko trzeba, trzeba zrobić takie w swojej własnej głowie wstępne rozeznanie. Bardzo często do nas na przykład ludzie zgłaszają, a tu jest biedny kotek i tak dalej, my tu dochodzimy, aha, ta ulica tutaj, tam jest karmicielka, tam są budki, proszę go po prostu zostawić w świętym spokoju, na tej zasadzie. Natomiast jeżeli widać, że kot ewidentnie teraz, tu potrzebuje pomocy, w mieście, tak jak u nas w Toruniu, mamy ten komfort, że możemy podzwonić, tak? Można zadzwonić do nas, można zadzwonić na Ekopatrol, można zadzwonić do schroniska, czy nawet można kota samemu zabrać do najbliższego weterynarza, a potem szukać pomocy dopiero. Natomiast wiadomo, że poza miastami jest troszeczkę trudniej, no bo na przykład Ekopatrol poza to, gminę czy poza miasto Toruń nie może wyjechać, tak? Także wtedy to też naprawdę zależy od człowieka, na ile jest w stanie pomóc.
Na te numery możesz zadzwonić, jeśli zwierzę potrzebuje pomocy. Jaka była najtrudniejsza do wykonania fizycznie i do pokonania psychicznie akcja przeprowadzona przez fundację?
Wiadomo, że najtrudniejsze i najsmutniejsze są sytuacje, w których nie jesteśmy w stanie zwierzakowi pomóc. Czasami wtedy jedyną możliwością naszej pomocy jest na przykład eutanazja takiego zwierzaka. Też jest to jakaś pomoc, tak? Bo tak naprawdę dla tych zwierząt jest bardzo ważne, że nie umierają, nie wiem, gdzieś tygodniami zjadane przez robaki na żywca, tylko tyle, że pomagamy im po prostu humanitarnie odejść. To są wtedy, myślę, najtrudniejsze sytuacje. Trudnych przypadków to mamy bardzo dużo, co chwileczkę. Yy, jakichś bardzo ciężkich urazów u kotów. Nie wiem, przykładowo mieliśmy kota, to była dla nas taka pewnego rodzaju nowość, bo działamy piętnaście lat, natomiast pierwszy raz mieliśmy na przykład kota z pożaru, gdzie on miał bardzo rozległe rany, poparzenia i tak naprawdę my nie wiedzieliśmy, jak to się skończy, bo nigdy tego nie wiemy, tak? Czy ten kot nagle jakiejś sepsy nie dostanie, czy, czy w ogóle mu się te nogi, czy on będzie mógł chodzić na stopie bez palców, które się spaliły. Natomiast ma już nowy dom i się pięknie wyleczył i na pierwszy rzut oka, poza tym, że miał uszy jak mysz końcowo, bo się po prostu końcówki mu spaliły i się zrobiły takie półokrągłe te uszka. No to, to był taki dosyć ciężki przypadek, bo to, to, to było takie wyraźne cierpienie, ale to cierpienie prowadziło do yy, wyleczenia, więc warto było podjąć wyzwania. I takich przypadków jest po prostu co chwileczkę bardzo, bardzo dużo.
Czy każdy podopieczny fundacji ma imię?
Każdy podopieczny. Niektóre mają imiona takie naprawdę yy, nie nadające się do publikacji na przykład, bo my już my mamy też czasami trochę pomysłów, tak? E, ale na przykład mamy kota, na którego mówimy transfuzja na przykład, bo miał transfuzję krwi i tak się przyjęło, tak? E, e, także, ale każdy, każdy kot ma imię. E, czasami, jeżeli u nas jest bardzo króciutko, to oczywiście to imię e, później w nowym domu jest zmieniane, ale, ale u nas każdy kot funkcjonuje e, jakoś, mniej lub bardziej oryginalnie, ale zawsze się nazywa.
Jaka była przyczyna założenia fundacji?
Punktem to było takim, że ja już musiałam coś zrobić, dlatego że miałam dwanaście kotów w domu, a co chwileczkę ktoś mi jakiegoś kota przynosił, bo wiedział, że ja go nie wyrzucę ani, ani nie przejdę obojętnie. Więc trzeba było to zrobić jakoś tak, żeby można było po prostu, żeby to działanie miało ręce i nogi i żeby siebie też po prostu nie zajechać. A tak naprawdę do tego, żeby cokolwiek można było zrobić, to były, byli potrzebni też inni ludzie. Więc trzeba było to jakoś tak zorganizować, żeby przy wsparciu z innymi osobami, współpracując, móc zrobić jak najwięcej się da. No wiadomo, zaczynaliśmy od trzech sterylek w roku, a w tej chwili mamy sześćset sześćdziesiąt sześć. Tak to wygląda.
Jaką część kotów, które do Państwa trafiają, udaje się wyleczyć?
Większość, tak naprawdę większość. O ile to nie jest jakiś bardzo poważny wypadek czy choroba po prostu śmiertelna, bo oczywiście są takie, na przykład jakaś silna już przewlekła niewydolność nerek w takim ostatnim stadium, no to ja wiadomo, że w tym momencie po prostu przetrzymuję kota Tak długo, aż on jest w stanie w komforcie, bez cierpienia żyć, a wtedy trzeba mu po prostu pomóc odejść, jak już zaczyna cierpieć, czy, czy po prostu nie może jakby spełniać swoich podstawowych funkcji życiowych, nie wiem, nie może jeść na przykład, albo się w odpowiedni sposób załatwić potrzeb fizjologicznych. Ale tak naprawdę większość kotów trafia w takim stanie, że da się im pomóc oczywiście.
Jak wygląda proces adopcji kota z Fundacji Kot?
Kot musi być dobrany do odpowiedniego domu po to, żeby właściciel był zadowolony i miał z tego kota po prostu szczęście, czerpał z tego, że go posiada i żeby kot był oczywiście w danym domu dobrze dopasowany i szczęśliwy. Więc najpierw przeprowadzamy zwykle taką wstępną rozmowę, później preferujemy spotkanie na rozmowie przedadopcyjnej, żeby poznać oczywiście warunki, gdzie kot ma trafić i tak dalej, jak to będzie wyglądało. I my wtedy oczywiście już w tych wstępnych rozmowach decydujemy, czy w ogóle dojdzie do adopcji w tym momencie. I osoba, która z nami rozmawia, też oczywiście decyduje, czy ona będzie chciała ten proces podjąć, ponieważ dla nas jakby najważniejsze jest to, żeby poznać osoby, które chcą dobrze do tego kota dobrać, dopasować, tak żeby on był w takich warunkach, jakich potrzebuje. I osoba, która chce kota adoptować, musi spełnić jakieś warunki, czyli na przykład jeżeli mieszka w bloku, ma balkon, musi mieć ten balkon osiatkowany.
Jak można wesprzeć fundację?
Na bardzo wiele różnych sposobów oczywiście można, można wesprzeć, każdy może wesprzeć na miarę swoich możliwości. Jeżeli ktoś jest miliarderem i ma ochotę wspomóc nas dużą gotówką, bardzo mile widziana. Jeżeli ktoś jest emerytką, która ma ochotę raz na pół roku dać jedną puszkę dla kotków, to też będzie super. Bo, bo z tego wszystkiego się tak naprawdę wszystko składa, jak są na przykład okresy świąteczne, są jakieś kosze ze zbiórkami i tak dalej, to tam po prostu dużo ludzi podzieli się jedną puszką i dzięki temu już jest coś uzbierane, jedziemy z, z tym wózkiem dalej, jest, jest łatwiej, jest lepiej. Te koty można nawet gdzieś jeszcze, które są dokarmiane, możemy się z tym podzielić. Także można wejść na naszą stronę, można przekazać jeden procent podatku, można wziąć udział w takiej akcji, którą mamy Zaproś kota na obiad, czyli ustawić sobie stały przelew w wysokości tylko sześć złotych. Także to jest praktycznie nieodczuwalne, jeżeli ktoś oczywiście może taką kwotę sobie ustawić. To właściwie jest to nieodczuwalne, natomiast duża ilość takich osób już jest odczuwalna, tak, dla kotów. I, i na tym to tak naprawdę polega, że nie trzeba, nie wiadomo z czego teraz wyskakiwać, tylko dużo drobnych gestów daje po prostu jedną, jedną większą, fajną możliwość, którą my w tym momencie realizujemy po prostu.